Dzisiejszy odcinek rozpoczniemy trochę nietypowo, bo małym timelapsem. Także um, postanowiłem wybrać się na zabijanie krów, bo potrzebna mi jest skóra na enchanting i no, szło mi całkiem nieźle, ale potem, potem tak jakby się zgubiłem. I wkrótce doszedł do gry Empiki. W ogóle powinniście wiedzieć, Empiki pomiędzy drugim a trzecim odcinkiem siedział na serwerze w nieskończoność i kopał, dopóki nie uzyskał tego. Tak, Empiki ma cały diamentowy set i zbiera się na smoka. I cóż, um, no mogę śmiało powiedzieć, że nie podoba mi się to. Musimy go wyprzedzić, muszę być pierwszy. To jest wielki wyścig po jajo smoka. Zobaczymy, kto go wygra. A teraz wracam do odcinka. Cześć. Dzień dobry, z tej strony Detektyw E P Q jeden i dzisiaj zaczynamy kolejny odcinek na moim kanale i jest to odcinek trzeci z OutLands. Tak więc możecie się zastanawiać, co ja robię w zupełnie innym miejscu i co to była za akcja przed chwilą. Otóż e, zacznijmy od pierwszego. Z timelapsa już e, mogliście się dowiedzieć, że się zgubiłem. Postanowiłem zacząć nowy survival właśnie tutaj. I e, to nie jest pierwszy raz, kiedy nagrywam odcinek trzeci. Otóż nagrałem go wczoraj po raz pierwszy. I cóż, um, usunęła mi się większość materiału. Więc teraz muszę wam w skrócie opowiedzieć, co się działo. Znalazłem się tutaj, postanowiłem zacząć budować nową bazę i znalazłem jedno istotne miejsce. Otóż witam was w bazie Diody. Okazało się, że wprowadziliśmy się koło siebie bez e, posiadania jakiejkolwiek wiedzy o tym. Przez przypadek wprowadziliśmy się w tą samą okolicę, co jest całkiem fajną sprawą, ponieważ em, w timelapsie też wspomniałem, Empiki ogarnął sobie cały diamentowy set i teraz rusza powoli na smoka. Tak więc Dioda proponuje ci unię pomiędzy naszymi małymi terenami. Zróbmy unię i razem wyprzedzimy go w tym wielkim wyścigu po jajo smoka. Jak Dioda będzie na serwerze, to sobie z nim pogadam, prawdopodobnie nagramy jakieś spotkanie i zobaczymy, co z tego będzie.
A teraz odpowiem na to, co to była za akcja z Endermanem na początku, która prawie mnie zabiła. Otóż dostałem to, czego potrzebowałem. Nie enderperłę, tylko blok trawy. Po co mi to? Otóż mój dom będzie pod ziemią. I nie, nie potrzebuję bloku trawy na farmy ani nic takiego, tylko ja chcę sobie całą ozdobną, rzeźbioną jaskinię wyłożyć w, e, własnoręcznie zbudowanym biomem równinnym. Także to będzie wysoka jaskinia, szeroka na dwadzieścia, długa na dwadzieścia. Także ja sobie teraz głównie, e, większość czasu spędzam na kopaniu i tutaj będzie moja wielka jaskinia. Gdy ją skończę, będę ozdabiał ściany, będę w nich rył, będę w nich, e, budował i zrobimy z tego naszą podziemną, równinną bazę. Także mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie w ścianie. Chciałbym jeszcze zrobić taki mały domek, takie jakby wielkie okno w serii, która została już potem dla was ukryta, bo bardzo mi się nie podobało, jak ten survival szedł. Po prostu nie czułem satysfakcji z nagrywania go. Natomiast tutaj OutLands. Mega. Strasznie mi się podoba OutLands. Tutaj chciałbym zrobić właśnie coś w ten deseń. Nie schować odcinki i skończyć serię, em, tylko chciałbym zrobić takie jakby okno w ścianie. I to będzie taka główna baza dowodzenia w tamtym małym obozowisku. I tam, em, e, będę sobie trzymał enchanting, jakieś prawdopodobnie kilka innych rzeczy. I tak, mam trzy, a nie pięć diamentów. Dlaczego? Postanowiłem zostawić dwa Heisenbergowi. Tak na początku miałem zostawić tam, e, wszystkie pięć, ale potem Empiki znalazł tam tą bazę i poprosiłem go o trzy, bo całkiem mi się przydadzą. Stwierdziłem, że to całkiem przydatna rzecz, a potrzebuję tego teraz, więc zrobię sobie z tego kill-off. Jak będą diamenty, to wykopię sobie obsydian, zrobimy enchanting i spróbujemy zrobić pełny. Wtedy kill-off zenchantuję na fortunkę trzy, najlepiej jeszcze niezniszczalność i, e, wydajność. I potem będę go ulepszał z czasem i będziemy zgarniać ogromne ilości diamentów. Oczywiście wszystko w ewentualnej, mam nadzieję, że się uda, unii z diodą. Także ja sobie teraz będę spędzał większość czasu na kopaniu. Będę was, e, będę wam dawał aktualizację tego, co się dzieje. Po prostu będę wam opowiadał, jeżeli zdarzy się coś ważnego, a ja na razie będę sobie siedział w jaskini. Okej, tak więc jak widzieliście po kolejnym timelapsie tego odcinka, wykopałem już całą jakby pierwszą warstwę. To jest dwadzieścia na dwadzieścia bloków i teraz musimy pójść kilka razy, e, w górę taką warstwą dwa bloki na wysokość. Także no, będzie to kawał czasu, ale zarazem jest tutaj strasznie dużo żwiru, który już teraz nawet trochę poniszczyłem. O kurde, dioda na serwerze! Nie spodziewałem się go tak szybko. Em, dobra, to ja sobie teraz trochę przekopię schodki do tej bazy i w międzyczasie opowiem wam o dwóch, e, stosunkowo ważnych sprawach, przynajmniej ważnych dla was. E, po pierwsze, założyłem sobie konto na Instagramie, także możecie tam wpaść, tam będę wstawiał zapowiedzi, kiedy nadchodzą odcinki i inne takie rzeczy, także nazwę macie teraz tutaj na ekranie.
I jeszcze jedno. Mm, mamy stronę z mapą trzy D serwera, także możecie nas śledzić, co robimy. Znaczy nie wyświetlają się tam gracze, jak się poruszają, ale możecie śledzić, co robimy na serwerze, zanim wychodzą odcinki. Także link macie tutaj, w opisie i o ile mi się uda, to też w karcie. Także tutaj też macie screenshota, y, z tej strony, możecie sobie tam wejść, sprawdzać. Mam nadzieję, że podoba wam się coś takiego. A ja teraz lecę z kopaniem schodów. Wstawię sobie tutaj schodki i muszę przekopać jeszcze kilka poziomów w górę tej jaskini. Dobra, tak więc skończyłem schody i oto dioda. Mieszka tutaj w okolicy, tak jak wam pokazywałem na początku.
Hej!
Także no fajnie by było, jakbyś sobie ogarnął zbroję, to może się za niedługo wybierzemy do Netheru. Ale teraz mam dla ciebie ważną sprawę.
Mam zbroję, tylko...
Bo jako że mieszkamy bardzo, bardzo blisko siebie, właściwie to jest jakieś, nie wiem, trzydzieści bloków może najkrócej, em, to proponuję unię pomiędzy naszymi drobnymi terenami, żeby wyprzedzić M P Kiego, który już, em, ogarnął trochę diamentowych rzeczy, już widziałeś to, no nie?
No, widziałem. Znaczy, powiem tak, nikt, nic tak nie łączy jak wspólny wróg.
Dokładnie, więc myślę, że możemy zrobić taką drobną unię, znaczy może co się, to się przerodzi w coś większego kiedyś. Także mieszkamy obok siebie.
Związek, Związek Kopalnianych Republik y, Minecraftowych.
Dokładnie, musimy dostać hymn. Musimy znaleźć kogoś, kto nam napisze hymn.
Jakby cel dzisiejszego odcinka iść do Netheru. Jakby
No, znaczy liczyłem, że to spotkanie biznesowe zrobimy jakieś takie większe, ale nie ma tragedii.
Wywa wywalone jaj.
Dobra, ja wiem, e, ja mogę zrobić, e, bez diamentowego kilofa nic ten portal, tylko na razie będzie w jaskini. Potem go możemy przenieść.
Spoko.
E, portal ogarnięty, także mam go już zrobioną całą ramę. Teraz muszę tylko iść jeszcze zrobić zapalniczkę i myślę, że możemy zaraz wejść do Netheru. Także tutaj będzie taka drobna dziura, e, w schodach.
Ty już zrobiłeś portal?
No to były dwa wiaderka, minutka roboty.
Kurde. Ten, <laughs> i ten M P K, który teraz będzie oglądał odcinek i patrzył się na to, jak wykorzystał diamenty na kill off. <laughs>
Na zbyt wczesny kilof, bo podejrzewam, że on mu się zniszczy, zanim będzie w stanie ogarnąć enchanty, które mu go zachowają.
No.
Kurde, dwa endermany, a ten jeszcze trawę trzyma.
Zabij!
Właśnie wiem, ale mogę zginąć. I on się teraz teleportuje jak walnięty po prostu. No stoją trzy tutaj!
Ej, w sumie teraz by mi się przy-,
Dobra, uderzę go i pójdę.
w sumie teraz by przydała mi się noc, ponieważ ja teraz nie wiem, jak to jest oświetlone za bardzo, ten, te rzeczy, które...
Jest, dobra, mam drugi blok trawy. Uff. Tym razem poszło mi dużo lepiej. Bo yy, straciłem tylko trzy serduszka, a przy poprzednim zostało mi półtora chyba.
Okej, nie jest źle. Mamy...
Chodź tu, Syfia.
E, e, zajęło nam dziewięć, mamy źródełek w naszej farmie, mojej w sumie farmie. Odwal się od mojej farmy, to nie twoja. <laughs> Jakby rozumiem Unię, ale nie wszystko musimy mieć wspólne, okej? Jakby matki ci nie oddam.
Jest! Jezu, pół serduszka zostało i go zabiłem. Uuu.
Dobrze.
Nie, nie tracę dwudziestu poziomów, nie ma mowy. Już w poprzednim odcinku straciłem chyba piętnaście czy coś takiego.
Ja mam trzydzieści dwa. Ja mam trzydzieści dwa poziomu, więc wiesz.
No. Nie, to ja zginąłem i potraciłem trochę. E, dobra, wow, aż osiem węgla zdobyłem na pochodnie.
Wow. Świetnie.
O właśnie. Dobra, to idę zobaczyć farmę, po mączko kostkuję jakieś badziewia i możemy się zbierać.
Hmm. Dobra, tyle drewna wezmę. A to niepotrzebne. Potrzebne. Wiaderka z wodą chyba są niepotrzebne, prawda?
No, raczej w neterze nie.
<laughs> No właśnie, też tak myślę. Dobra, muszę sobie zrobić nowy set. Bo tamten mój umiera. Okej. Tylko żebym nie zrobił dwanaście tysięcy hełmów teraz. Okej. Kiedyś tak miałem, okej, nie śmiej się.
Wiem, pamiętam.
<laughs> No. I to nie było za miłe. Jak zrobiłem, miałem idealnie chyba żelaza na cały set, a z tego zrobiłem siedemnaście hełmów, czy tam nie wiem ile.
Dobra, zająłem się marchewami i zostało dziewięć. Znaczy dwie posadziłem i zostało aż dziewięć.
Wow.
Także to już na przyszłość.
Tu mam jedzonko, czemu ja to... Co się stało? O kurde, czekaj.
Dobra, mam nadzieję, że nie będzie tak jak e, podczas...
Jakby co, ej, mam, wiesz co mam? Mam perł, e, perłę. Mam perłę i mam łzę gasta już jak co.
Okej. Okay. Mam nadzieję, że to się nie skończy tak jak Szmaragdowe Imperium, że wyprawa do Netheru z tobą była ostatnim odcinkiem, bo potem nam się nie chciało.
<laughs> I to by było śmieszne, jakby to było co.
To jest taka klątwa kanału. Jak się idzie z Diodą do Netheru na odcinku, to się kończy seria. O nie!
Wcale mi... O nie!
Ale czemu on się połączył? Trzeba będzie przenieść portal na koordynaty podzielone. To ja się tym potem zajmę, jak mi się będzie nudziło.
Aaaa!
Musi- Także wykopaliśmy sobie tunel przez ścianę, idziemy teraz na wprost i myślę, że...
Ja wykopałem.
W którą stronę? Tak, Dioda wykopał. W którą stronę skręcaliście, jak szliście z Empikim?
E, w prawo bardzo.
Dobra, to pójdźmy w lewo, żeby zmienić, bo tunel przekopaliśmy mniej więcej w tą samą stronę, co był wasz most. Pójdziemy w lewo i powinno być ok.
Okej.
Ja mam tą tendencję, że ginę na początku serwera dużo i tracę te poziomy, a potem siedzę i nie umieram do samego końca sezonu. Tak było przynajmniej w poprzednim i na moim survivalu single player też tak było.
Okay. Znaczy, e, ty mówisz, że umarłeś na początku. To umarł na początku. Ja, zabit przez lamy.
No tak, ale nie mówię, że na samym początku, tylko że po prostu sobie cały czas jakoś tak na począteczku. Jak w ogóle to ten, w tym sezonie zrobię coś, czego chyba nie robiłem. No nie robiłem tego w sezonie zero, a zrobię to tutaj. To będzie taka wielka farma expa połączona z farmą złota. I to będzie bardzo wydajne i przydatne. I zajmę się jeszcze farmą creeperów na proch. O, cześć, dobra. To jesteśmy mniej więcej w tym samym miejscu.
A, a wiesz, co ja zrobię?
No.
A wiesz, co ja zrobię? Pomnik. Okej, mam dwa staki już kwarcu. Zarąbiście.
O Jezu.
A! Uciekaj!
Gdzie on jest? Tam na tym otwartym terenie?
No, znaczy, możemy...
Nie, on jest tutaj, biegniesz do niego!
Wiem, widzę go.
No a ty mówiłeś uciekaj i biegniesz w jego stronę.
Bo chcę go zabić.
Dobra, to ty go próbuj atakować, bo on się skupia na mnie. Jest.
Okej. To było proste. Jakby nie dał...
Dobra, ja czekaj, ja postawię trochę bloków, żebyśmy wiedzieli, że tu jest ta szczelina, przez którą się wchodzi. Bo to jest mniej więcej strona, w którą myślę, że powinniśmy iść. Daje nam e, nether naturalne przejście, to myślę, że na spokojnie możemy skorzystać. W ogóle ten kolejny dziad tym razem na tobie jest skupiony.
Który... Oh my god. Zabijemy go! Do broni!
No nie, no... A, czemu się nie dał uderzyć?
Ała.
Walcz. No Jezu. Zejdź trochę niżej. Zejdź trochę niżej.
Ała, ała. A, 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 a.
Jest! Mam go! Ogarnięty.
A ja płonę.
Gdzie jest moja łza gasta? O, tutaj. Fajnie. Fajnie, że ją zebrałeś. Yy, tam jest cobblestone, okej, bo już się bałem, że biegnąc za, za tym...
Ja- ja
Mm,
Nie zebrałem twojej, e, twojej, twojej łzy, nie było jej. Ja zebrałem proch.
Okej, to...
Zebrałem proch tylko.
To nic. Okej, to przypał trochę.
No. Ile masz staków kwarcu już? Bo ja mam trzy i pół.
Ja mam dwa i prawie pół.
<laughs> Więc spoko. A ile dokładnie ten prawie pół jest, wynosi?
osiemnaście, znaczy teraz już kopię, więc
Okej. Bo ja miałem dwadzieścia osiem i jakbyśmy mieli tą samą liczbę, to...
to by było bardziej unijne.
<laughs> Unijne, jak to brzmi.
Ale to jest normalne polskie słowo. To jest jeszcze dziwniejsze.
Wiem, ale to tak brzmi.
Okej, ten kanion jest e, dziwny. Spodziewałem się czegoś głębszego, a tutaj taka malutka krawędź.
Znaczy- Ty! Czemu nie mogę go uderzyć? Pomocy! Nie, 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 nie chcę zginąć, naprawdę, naprawdę nie chcę zginąć! Sorry!
Waszym naturalnym odruchem was wszystkich, jak macie umrzeć, jest wołanie mojego imienia.
Jakby przed chwilą miałem umrzeć, to co mam, miałem innego robić, okej? Okay? O!
Jezus Maria, prawie zleciałem z tej krawędzi.
<laughs> To źle, bo jakbyś umarł, to by było...
To by było B.
B. B. Znaczy, cześć, to nie jest aż tak wysoko.
No wiem, ale... A w momencie, gdzie skończyłem, był kanion. Potem postawiłem trochę bloków. Musimy chyba tam na dół się dostać. Poszedłbym się tam rozejrzeć.
Jest! Widzę! Widzę ją!
Widzisz?
Widzę buzię w ten tęczu!
Jest forteca!
A ja tam... Nie, nie, ja, ja tam nie skaczę lepiej. Jakby... możemy Spłynąć, możemy spłynąć tym źródełkiem lawy.
Ja też nie.
Jak <laughs>
Genialny plan. Najlepszy, jaki słyszałem w tym roku.
Lawa to woda. Woda to... Okej, ja skaczę, jak co.
Dobra, kopanie naszych tuneli się mniej więcej opłaciło. E, ja spróbuję ogarnąć schody tam na dół, żebyśmy mogli wrócić.
Dobra, muszę- Ale jest świetna. Oh my god. Nigdy nie widziałem takiej potęgi.
O, fuck.
Yeah! O nie, od razu blazy!
Dobra, ja tutaj na razie po prostu postawię jakiś pilar z kobla, bo ty mi tutaj ogarniesz wszystko.
Ja, ja tu się, jakby co? Tam, gdzie są pochodnie, to skrzyneczki są ogarnięte. Jakby.
Okej, te blazy mnie widzą i do mnie strzelają.
Blazy strzelają. O, czarne czarny szkielet.
Podpaliły mnie. O, tak.
Nie pal się. Dobra, weźmiemy je e, tak.
Gonią mnie.
Skończ się palić.
O, czy ty zginąłeś?
Tak, zginąłem! Miałem pełne życie i nie przeżyłem upadku do fortecy.
Ej, jakby... Jakby y, zebrać twój ekwipunek, czy nie raczej?
Nie, dojdę tam. No, nie starczy mi, e, nie starczy mi życia, żeby wylądować ten skok.
To mówię, że możesz teraz się tepnąć do mnie.
No jeszcze gast przy wejściu!
Słyszę, jak wali.
O wow, półtorej serduszka.
Ała.
Em, dobra, tak więc na granicy śmierci, przy fortecy wracając po poprzedniej śmierci, skończę ten odcinek, a Gast dostaje ataku padaczki i właśnie zginę. Także mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. No i do zobaczenia.